Od kilku tygodni prawie w każdej rozmowie z ludźmi, którzy byli połączeni w środowiskach takich oazowych, religijnych, różańcowych, wraca temat Kościoła, bo kryzys, który dotyka świata, zmusza ludzi do szukania środowiska odpowiedzialnego. Co to jest Kościół? Kościół to instytucja. I Pan Jezus właśnie taką instytucję zakładał. Wybór apostołów, władza przekazana Piotrowi, najwyższa władza. Apostołowie również mieli władzę zakładania takich środowisk, które były podobne do tego środowiska, które założył Jezus. Podobne od strony instytucji. Miały swoje prawo, hierarchię. Zawsze byli biskupi, kapłani, proboszczowie, ale też zakony. I to wszystko jest wielką instytucją. W tej instytucji ważne jest prawo i pieniądze. Oraz ważne jest, kto zarządza pieniędzmi i stara się przestrzegać tego prawa. Dzisiaj mamy Kościół rzymskokatolicki, Kościół prawosławny, wiele kościołów protestanckich. To jest ciągle w ramach prawa. Ale Kościół to nie tylko instytucja prawna, którą interesuje się telewizja i wielu ludzi dostrzega Kościół jako instytucję.
Ale Kościół to jest również środowisko. I to środowisko, które żyje duchem rodziny. I to rodziny, która się wzajemnie szanuje. Od samego początku zwracano się do ludzi ochrzczonych jako do braci i sióstr. To już jest w czasach apostolskich bracia i siostry, żyjące miłością wzajemną. To jest środowisko Boże. I ten Kościół jest tylko jeden. Jest on święty, jest on apostolski. Jeden święty, powszechny. A powszechny to znaczy, że każdy może do niego należeć. I dziecko, które jest w łonie matki, jest człowiek wiekowy, kształcony i analfabeta, kaleki, zdrowy, sportowiec i człowiek, który łóżka nie opuści. To jest powszechność Kościoła, jedna z dziwnych instytucji na świecie. Ja należę do Kościoła instytucjonalnego, ponieważ przyjąłem święcenia kapłańskie i jeszcze w tej instytucji, jaką jest Kościół, zająłem się poznawaniem prawdy w sposób metodyczny i naukowy jako teolog. Natomiast należę również do środowiska Bożego. I wszędzie, gdziekolwiek byłem, to dla mnie był ważny Kościół jako instytucja i jako środowisko. Do tego stopnia, że na pierwszej parafii przychodzę do chorej zapłakana. Ja mówię: pani, ja z Panem Jezusem przychodzę do pani, a pani zapłakana i smutna, bo mnie już nikt nie powie mamo. Wróciłam ze szpitala. Nikt mi nie powie mamo. I to ja powiem pani mamo. I od dnia dzisiejszego pani jest dla mnie mamą. Zgadza się, była przy tej rozmowie jej matka, czyli babcia. A jeszcze spotkałem się z mężem i mówię, zgodzi się pan na to, że żona będzie traktowana przeze mnie jako matka? No oczywiście, że się zgadzam. To był właśnie ten wymiar duchowy, środowiskowy, a nie instytucjonalny.
Jest dzisiaj wielu ludzi, którzy widzą w Kościele tylko instytucję. Kryzys zgromadzeń zakonnych na tym polega, że instytucja nie zdała egzaminu i wszystko się rozlatuje. A Kościół to środowisko. Jeden, święty, powszechny i apostolski. To jest mój Kościół. I gdziekolwiek byłem w życiu, zawsze pozostawała jakaś wspólnota, która raduje się miłością wzajemną, ewangeliczną. Kościół to instytucja i Kościół to Boże środowisko. Amen.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.